Dzisiaj kolejny etap tworzenia anioła z zimnej porcelany. Ubieranie figurki zaczynam od tworzenia sukni. Każdy element dokładnie wałkuję, żeby był równy. Układam, a następnie modeluję na sylwetce. To właściwie najdłuższy etap, jeśli chodzi o tworzenie całej figurki. Suknia, jak widzisz, zawiera bardzo dużo takich elementów, fal, nad którymi najdłużej pracuję. Wygładzam wszystko, żeby było bez żadnych szparek, bez żadnych takich drobnych elementów, a następnie łączę gorset z suknią. Ten anioł będzie trzymał księgę. W kolejnym etapie przystępuję do barwienia masy i wykonuję fryzurę. A tak prezentuje się cały anioł. Zaobserwuj mnie, by nie umknęły Ci kolejne treści.